Siema, siema, z tej strony wasz ulubiony Obczajnik. Dzisiaj na warsztat bierzemy coś, co na pierwszy rzut oka wydaje się mega nudne, ale jak się wgryźć, to jest kopalnią beki i... no, głównie beki. Mówię o oficjalnym kanale Prezydenta R P na YouTube. Dokładnie tak. Pomyślcie, właśnie skończyła się dziesięcioletnia kadencja Andrzeja Dudy, stery, przynajmniej w naszej alternatywnej rzeczywistości, przejmuje Karol Nawrocki. A co z kanałem na I T? Zostaje, bo to nie jest prywatne konto Andrzeja, tylko instytucja. Wcześniej był tam Komorowski, a jeszcze wcześniej ślady zostawił Lech Kaczyński. Dzisiaj zrobimy mu totalny audyt. Sprawdzimy, czy to cyfrowy relikt, który nadaje się tylko do muzeum, czy może ktoś tam w pałacu po prostu nie ogarnia internetów. Zostańcie z nami, bo będzie grubo. Dobra, zacznijmy od konkretów. Statystyki. Kanał ma pięćdziesiąt osiem tysięcy subów i ponad pięć tysięcy filmów. pięć tysięcy! To jest więcej niż jeden film dziennie przez ostatnie dziesięć lat. Wyobrażacie to sobie? Ktoś w kancelarii prezydenta miał etat w klikaniu upload. Ale te pięćdziesiąt osiem tysięcy subów, no powiedzmy sobie szczerze, to spoko wynik dla kanału o uprawie kaktusów, ale dla głowy trzydziestoośmiomilionowego kraju to pokazuje, że oglądają go głównie urzędnicy, dziennikarze i najwięksi fani. To nie jest kanał dla ludu, to jest kanał dla wtajemniczonych. A content? O stary, to jest podróż w czasie. Mamy tam trzy ery. Era Kaczyńskiego. Jakość wideo jak z Nokii trzy trzy dziesięć. Pikseloza, dźwięk jak ze studni, totalny old school, początki YouTube'a. Era Komorowskiego. Trochę lepiej, ale dalej sztywniutko, długie całe przemówienia, nuda level master. Era Dudy. I tu jest hit. Produkcja weszła na poziom Hollywood. Drony, superkamery, dynamiczny montaż, wszystko piękne, ładnie wypolerowane, ale content dalej ten sam. Dalej mamy czterdziestominutowe relacje z podpisywania jakiejś ustawy. Serio, kto to ogląda w całości poza stażystą, który musiał to zmontować? No właśnie. I tu dochodzimy do sedna. Czego na tym kanale nie ma? Nie ma Q and A. Nie ma vloga za kulis w stylu siema, właśnie lecę Air Force One, zaraz wbijam do Bidena. Nie ma żadnych kolabów, tłumaczenia ustaw na ludzki język. Nie ma niczego, co sprawia, że social media są, no, social. A teraz gwóźdź programu. Wisienka na tym nieco czerstwym torcie. Wyłączone komentarze. Zawsze. Pod każdym z pięciu tysięcy filmów. To jest świadoma decyzja. Oficjalnie pewnie chodzi o to, żeby uniknąć hejtu, wulgaryzmów i ruskich trolli. I okej, to ma jakiś sens, ale strategicznie to jest strzał w kolano. Po pierwsze, to wygląda, jakby się bał dyskusji, jakbyś nie wierzył w to, co mówisz. Po drugie, robisz z YouTube'a słup ogłoszeniowy, a nie platformę do dialogu. A po trzecie, i to jest kluczowe, Alienujesz młodych. Dla pokolenia, które żyje lajkami, szerami i komentarzami, kanał, na którym nie można nic napisać, jest po prostu martwy. To jest cyfrowy odpowiednik krzyczenia w próżnię. Cringe. W efekcie powstaje taka sterylna bańka. Wszędzie w necie trwa polityczna drama, a na kanale prezydenta jest cisza i spokój, jak w bibliotece. To jest tak sztuczne, że aż niewiarygodne. No i teraz pytanie za milion dolarów. Co dalej? Nowy prezydent Karol Nawrocki ma czystą kartę. Może z tym kanałem zrobić dwie rzeczy. Opcja pierwsza. Kurator muzeum. Zostawia wszystko tak jak jest. Dalej wrzuca piękne, nudne filmy i trzyma komentarze wyłączone. Jest bezpiecznie, godnie, ale kanał dalej będzie docierał tylko do garstki zapaleńców. Nuda. Opcja druga. Komunikator dwa kropka zero. Totalna rewolucja. Włącza komentarze, zaczyna robić krótkie, dynamiczne shortsy, robi raz na kwartał Q and A, gdzie ludzie mogą zadawać trudne pytania, tłumaczy ustawy w sześćdziesięciosekundowych filmikach. Ryzyko? Ogromne, bo wyleje się hejt. Ale potencjał jeszcze większy. Mógłby dotrzeć do milionów ludzi, którzy normalnie mają politykę gdzieś. Wyobraźcie to. Zamiast czterdziestominutowej relacji prezydent wrzuca shorta. Siema, właśnie podpisałem ustawę X. Dla młodych oznacza to A, B i C. Co o tym myślicie? Dajcie znać w komciach. Ach, no tak. To by było na tyle w dzisiejszym Obczajniku. Dzięki, że byliście z nami. Subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych analiz, w których rozkładamy na czynniki pierwsze cyfrowy świat. Trzymajcie się. Cześć!